Witajcie, z tej strony Maiko, a to jedenasty odcinek E S L News. Zapraszam do oglądania. Faza grupowa E S L Pro Series za nami. Poznaliśmy wszystkie zespoły C S G O oraz League of Legends, które już piątego i szóstego lipca zagrają w krakowskim M jeden o mistrzostwo ósmego sezonu oraz trzydzieści tysięcy złotych w gotówce, które znalazło się w puli nagród obu platform. Finały w Krakowie rozpoczną się od rozgrywek League of Legends. Cztery najlepsze drużyny fazy grupowej zagrają w sobotę, zaś dzień później odbędą się pojedynki Counter-Strike Global Offensive. Oto pary półfinałowe. W League of Legends zmierzą się Denial Esports z Kappa Team oraz Reason Gaming kontra No Mercy. Natomiast w C S G O S C Gaming kontra Alsen Team oraz Virtus Pro z Red Winged. Zakończyły się dwudniowe rozgrywki Dota dwa na stadionie Commerzbank Arena we Frankfurcie, gdzie w ramach E S L One spotkało się osiem najlepszych drużyn, żeby walczyć o nagrody z puli ponad dwieście tysięcy dolarów. Stadion każdego dnia odwiedziło ponad dwanaście tysięcy widzów, a pierwsze miejsce wywalczyła drużyna Invictus Gaming, która dostała się na finały z chińskiego turnieju kwalifikacyjnego. I G pokonało Mousesports oraz Alliance, żeby w finale zakończyć emocjonujący turniej wynikiem dwa do jednego z drużyną Evil Geniuses. I G odjechało do domu bogatsze o osiemdziesiąt tysięcy dolarów, czyli sześćdziesiąt tysięcy podstawowej puli powiększone o wpływy ze sprzedaży kompendium E S L One, które można było nabyć w kliencie gry. Szósta kolejka L C S Europe za nami. Alliance, które wygrało dwa mecze tej kolejki, ani myśli oddać żółtej koszulki lidera w tym sezonie. Zaraz za nimi plasują się podopieczni S K Gaming oraz Millennium. Na czwartej pozycji znajdują się zawodnicy Supa Hot Crew oraz Fnatic. Szósta lokata zajmowana jest przez Team Roccat oraz Gambit Gaming. Najniższą ósmą pozycję zajmują natomiast reprezentanci Copenhagen Wolves, którzy wygrali w tej kolejce dwa mecze z drużyną Fnatic oraz Gambit Gaming. Północnoamerykańska formacja Counter-Strike Global Offensive iBuyPower zdołała obronić mistrzowski tytuł na E S E A Invite Season szesnaście Global Finals. Reprezentanci iBuyPower drugi raz okazali się najlepsi w rozgrywkach E S E A. W wielkim finale finałów szesnastego sezonu zmierzyli się z inną wywodzącą się ze Stanów Zjednoczonych formacją Complexity Gaming. Na trzecim miejscu uplasowali się zawodnicy Virtus Pro, a zaraz za nimi Navi. Organizacja Fnatic poinformowała, że w jej dywizji Counter-Strike Global Offensive doszło do pewnych zmian personalnych. Szwedzka drużyna w ostatnim czasie nie radziła sobie najlepiej. Z głównym składem pożegnali się Davey Walk oraz Schneider. Dotychczasowy kapitan drużyny nie rozstaje się z nią całkowicie. Davey Walk oficjalnie porzucił rolę gracza, by zajmować się trenowaniem zawodników Fnatic. Nowymi graczami Fnatic są Olofmeister oraz Krimz. Obaj do niedawna reprezentowali Team Global, który wcześniej znany był pod nazwą L G B Esports.
Szykuje nam się kolejny wielki turniej Counter-Strike Global Offensive. E S L ogłosiło właśnie rozgrywki E S L One Cologne dwa tysiące czternaście, w których pula nagród wyniesie dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Do udziału zaproszono już osiem zespołów, które uplasowały się w czołówce zmagań z tego cyklu odbywających się w Katowicach. Oznacza to, że o duże pieniądze zagrają też Polacy z Virtus Pro. Długo nie musieliśmy czekać na informację o tym, że zwycięzca DreamHack Summer znalazł w końcu organizację po rewelacyjnej grze w Bukareszcie i wygranej w letniej edycji DreamHack Dima R D U Radu. W końcu znajduje drużynę, która będzie mogła go wspierać. Od teraz siedemnastoletni gracz Hearthstone będzie reprezentował barwy MeetYourMakers. Natomiast Marcin Gnimsz Filipowicz, jeden z czołowych graczy Hearthstone'a na świecie, dołącza do Cloud nine. Wraz z nimi w nowej drużynie grać będą między innymi StrifeCro oraz Ekop. Dzięki za uwagę. Następny odcinek już za dwa tygodnie. Przy okazji śledźcie nas na Facebooku, Twitterze i YouTube. Do usłyszenia.